Siemanko widzowie, ogólnie to tak, oszukałem was, ponieważ powiedziałem, że to wszystkie wyścigi, w tym jeden z poprzednich odcinków, a jednak nie, tutaj był ostatni wyścig, bardzo mocno schowany. No i właśnie go sobie teraz ukończamy i zaraz wam jeszcze bardziej pokażę, gdzie on jest. Dobra, mamy to. Udało się, dobra. Więc tak, no był to bardzo mocno ukryty wyścig. Teraz lecę wam pokazać, gdzie on jest, jakby ktoś chciał wiedzieć. Na mapie znajduje się on gdzieś tutaj, a ogólnie wysokość jest, no, <laughs> prawie na helikarierze, jakby. Ale dobra, dzisiejszym tematem odcinka miała być misja Deadpoolowa, kolejna, już ostatnia, więc właśnie do niej będziemy lecieć. No i jesteśmy. Trzeba teraz zbudować szybko tutaj jakiś portal i wchodzimy.
I'm like Wolverine on a good day, without the hairballs. What do you get if you cross a dark elf and a frost giant king? A whole heap of trouble for Heimdall and Asgard, that's what. Yeesh. Thor and Loki are going to rescue Heimdall and save the day. <laughs> Nice hat, Mischief Man.
No dobra, jesteśmy.
Well, well, Mr. Big Shot. Looks like you've collected enough Lego studs to earn true believer status.
Oczywiście Deadpool już tutaj do nas gada. Ale dobra, jest tutaj nasz wróg i ogólnie gramy braćmi, więc nawet spoko.
I don't know who keeps leaving them everywhere. All I know is that I want Not reckon with the might of Thor.
Fajnie sobie tak pograć tym duo, które ma też niedługo wrócić w MCU, ale co zobaczymy. No ale teraz Lokiego można użyć, żeby tutaj zrobić jakąś rampę czy coś. A nie, to katapultę. I strzelimy pewnie w tamtego naszego wroga, czyli w Malekita. No dobra, weźmy teraz szybko Thora. Polecimy sobie do góry, sprawdźmy, co tu można się jeszcze zrobić. A tu Malekit nam ucieka. A my możemy złożyć jakiś grzejnik pewnie. I on to rozumiem, że roztopi, tak? Aha, dobra, jeszcze trzeba tutaj oczywiście piorunami tutaj zasilić wszystko. I dopiero teraz będzie się tutaj coś działo. Sprawdźmy. Jasne. O, jeszcze Loki musi przyjść. Dobra, ugaszone. Więc teraz szybko Thor. Rozwalamy tą ścianę. I idziemy znowu do tego naszego Malekita.
Tutaj jakieś schody trzeba pewnie zrobić, czy coś. Dobra, sprawdźmy. No tutaj nic nie ma. No trzeba tutaj coś zrobić. A, po prostu już mamy schody, dobra. To jedziemy szybko po tego Malekita. On nas zaprowadzi do jakiejś dźwigni, którą da się tutaj uruchomić jakby. No dobra. Trochę ta brama opadła, więc już jesteśmy bliżej jakby dotarcia do Heimdalla. No tutaj coś jest na Magneto, tam w środku Stanley'ego też widać. O, tu coś jest. Mighty Thor oczywiście. Dobra, sprawdźmy, co tutaj mamy. To jest dźwignia, która otworzyła tą bramę. Dobra, to teraz Loki się tam może dostać. I teraz lecimy dalej, tak? Tutaj trzeba coś zrobić. O, <laughs> Loki jak ucieka przed tymi wszystkimi lodowymi stworami z Jotunheimu. Tutaj trzeba wejść Lokim na to. Taka trochę waga to jest. Dobra. Tutaj olbrzym lodowy ucieka sobie. A my otwieramy bramę i jest i Heimdall. Można go uwolnić. No albo i nie, bo jeszcze jest Malekit. To teraz szybko się z nim pobijmy. Nie powinien być ciężkim wrogiem. No się unosi na takich platformach. Więc może rozwalimy mu je? Jasne, że się da, więc oczywiście tak zrobimy. Teraz można go uderzyć i teraz tak. Kolejna platforma chyba będzie robiona, jasne. Więc jeszcze kilka razy. No i dostał ostatnie uderzenie.
Ooh, there's probably some gags here, but I'm kind of busy. That said, that hammer's pretty handy. Wonder if it could help with my tax return.
No i się udało. Oczywiście Deadpool tańczy, tym razem ostatni już jego taniec, taniec kurczaka. No dobra, lecimy do misji swobodnej. Albo nie, jeszcze zobaczmy w sumie, jakie dostaliśmy postacie. Bo pewnie was to ciekawi. Ziomtuheim, okej. No i dostaliśmy Laufeya. Nie za bardzo kojarzę. Ale Malekita kojarzę akurat. Więc spoko, lecimy do swobodnej misji. No dobra, można tutaj zdobyć tego Thora z komiksów. A my weźmiemy sobie naszego Magneto, bo oczywiście widzieliśmy tam tą szczękę. Dobra, lecimy. Sprawdźmy, tutaj mam tą szczękę, tam będzie oczywiście nasz Stanley. Zobaczmy, czy Czy się uda? Udało się, dobra. No i tutaj widać jakiś lód, można go oczywiście tutaj ogniem zepsuć, czy coś. Dobra. Niszczymy i czy coś tutaj będzie też? O, jest czerwony klocek, więc świetnie. Jeszcze tylko postać Thora. O, tu coś jest, dobra. Czarna Pantera, aka Batman. Gdzie jesteś? Tu jesteś, dobra. No i mam Thora klasycznego. No i co? Lecimy szybko na helikarier. Dobra, sprawdźmy, co tutaj mamy. O, mini postacie, <laughs> no to nieźle. I Deadpool, wszystkie czerwone klocki zdobyte, więc dotrzymaliśmy Deadpoola. Sprawdźmy tą świetną postać, no. No, fajnie się nią gra, tutaj fajnie biega <laughs> nam. Te katany też ma fajne. Lecimy jakieś zadanka porobić. O, dobra widzowie, mamy coś. Jakiś motorek. Czy to jest motor jakby do Deadpoola należący? Zobaczymy. No, siema Deadpool, co tam u ciebie?
Hey, hey, hope you guys aren't sick of races yet, because you ain't 100% in this game without finishing mine. Hop in your favorite wheels and show me what you're made of, punk.
No dobra, pojedźmy w takim razie tą taksówką szybko po motor Ghost Ridera i zobaczymy, czy z nim wygramy. W ogóle mi się to tak podoba, że ten Deadpool łamie czwartą ścianę. W sumie tak jak zawsze, ale łamie czwartą ścianę, mówiąc, kiedyś tam coś mówił o tym, że jest dużo postaci w tej grze, a teraz, że musimy ukończyć tą grę na 100%. To jest coś pięknego. No dobra, siema Deadpool, ja tutaj w ogóle nie odstaję względem ciebie motorem. No ale lecimy. O, ten Deadpool trochę jechał w tym samym tempie co my, ale to chyba tak zawsze było w każdych tych wyścigach. No tak jak ja zawsze mówiłem, te wyścigi chciałbym, żeby były trochę cięższe, no bo łatwo się je akurat wykonuje, no. Ale dobra, lecimy sobie tutaj jakimś parkiem, tutaj obok Sentinela, którego można zrespić w każdej chwili. No i co, zaraz pewnie to ukończymy. Dostaniemy motorek, skuterek Deadpoola.
I've seen some scary things in my time, but you behind the wheel, <laughs> you're a speed demon, make no mistake.
To samo chyba w ogóle kiedyś Ghost Rider gadał, <laughs> ale nieźle. Dobra, zobaczmy w takim razie, czy coś się może zrespiło jeszcze od naszego Deadpoola. Poszukajmy. O, jest coś, jest helikopter Deadpoola, więc lecimy szybko. Sprawdźmy, co tym razem. Dobra, siema Deadpool. O, w ogóle, <clears throat> poczekajcie, tu będzie czterech Deadpooli. Jest jeden, który jakby tutaj dla nas gadankę mówi. Dwóch, którym można spokrać i ten hologram.
Where? I lost my favorite flamingo.
Blade, and I can't be bothered to go look for it myself. Yeesh. Man, these fetch quest guys tick me off. I still want you to go find that sword, though. Chop chop!
No dobra, lecimy znaleźć jakiś flamingowy miecz, więc oczywiście kierujemy się jako Deadpool za Deadpoolem, bo zadanie dał nam Deadpool. A za nami jeszcze w ogóle biegnie Deadpool, ale dobra, nieważne. Lecimy szybko gdzieś tutaj, gdzieś w taki ciemny, w ciemną alejkę trochę. Niszczymy sobie kosz, niszczymy sobie pudła, tu nic nie ma. To może coś będzie dalej. Jest worek, może ktoś w worku ukrył. Raczej nie, a jest różowy kosz na śmieci. I to właśnie widzę, w różowym koszu na śmieci był różowy flaming.
Awesome, you found it! I can sleep at night again. Be honest, though, you just followed the convenient trail of studs, didn't you? Nah, games are too nice these days.
Deadpool łamie czwartą ścianę po raz kolejny, a my odblokowujemy helikopter Deadpoola. No i co? Będzie coś teraz? Bo jak wiadomo... O! <laughs> Ciocia May. Dobra, <laughs> bo chciałem powiedzieć, że jak wiadomo, zawsze te zadania na końcu kończyły się zdobyciem postaci, która nam je która nam je dawała, ale no już Deadpoola mamy. No dobra, nieważne. <laughs> Widać, jest jednak postać, nie Deadpoola, tylko kogoś innego, kogoś jeszcze bardziej ważnego dla całego Marvela. Bez tej osoby Marvel by nie istniał po prostu. No i dobra.
It's my third quest, so you know what that means? The designers have probably run out of ideas. Let's beat up a set number of bad guys.
Aha, dobra, czyli jak twórcy dawali nam zadania i ostatnie zadanie było na postać, to po prostu im się już skończyły pomysły.
Extra points if you see them spawn in.
Rozumiem. To teraz można wykorzystać Deadpoola w celach bitewnych i widzimy jakąś super animację. Jaka ona była świetna. To była... O, ale fajne skoki jeszcze, ale ta animacja po prostu była świetna. Braliśmy to coś od tych gadanek, gdzie można... To pole śmieszne takie. I zamknęliśmy w nim jakby siecią związać kogoś, nie? Jeszcze raz, no świetne to jest. I bijemy jakimś logiem Deadpoola. Fajne, dobra, podoba mi się. Tutaj druga animacja z takimi pistoletami. Fajne, fajne.
Phew, guess you'll be wanting a prize now, huh?
O, dało się, dobra.
Well, I'm fresh out.
No jasne, że czekam na nagrodę.
I'm only <laughs> messing with you. Take it and get out of here, You crazy kid.
No dobra, to idziemy sobie. No i dostaliśmy ciocię May. Świetnie, dobra, <laughs> dzięki wam widzowie za oglądanie. Albo wiem, mam jeszcze pomysł. Kupmy wszystkie postacie, które zostały nam jeszcze do kupienia. Czas zacząć, dobra, mamy to. O, wszystkie zbroje Ironmana, wszystkich mścicieli. Arnim Zola tutaj. Później mamy Thora, mamy czarną kotkę, Bloba. O, Pech. No, oczywiście. Nasza Black Cat. Lecimy dalej. O, Lodowy Olbrzym, Gambit też. Dobra. Lecimy, <laughs> no tam Jonah Jameson. O, Złowieszcza szóstka oczywiście, Sinister Six. O, Kaczor Howard, serio? O, dwa mandaryny jeszcze przecież. Dobra. Sabretooth. O, przez przypadek kreski wybrałem. Nie chodziło oczywiście o Pepper Potts. O, wszystkich X-Menów mamy. Star-Lord, wszystkich galaktycznych strażników. <laughs> Dziwnie to powiedziałem, ale dobra. Ja nie mogę. Wszystkie postacie zwierzęce. Złych mutantów. Fajnie, dobra. I to wszystko. Mamy wszystkie postacie poza wyjątkami, jak tutaj Kapitan Ameryka. Nie wiem, jak go zdobędziemy. I tutaj jakaś figurka. Jeszcze nie wiem, co to. No i jeszcze nasz Stanley, który zawsze mówi nam Excelsior i jakieś tam. No dobra, dzięki wam widzowie za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia w kolejnych. Elo.